Cześć, drodzy miłośnicy skarbów! Witajcie na kanale, gdzie opowiem Wam fascynującą historię pewnej monety. Monety, która pojawiła się w zapowiedzi Matowe Oko Detektywa, gdzie z humorem przedstawimy, jak odkrywać błędy, co nastąpi niebawem. Czy kiedykolwiek trzymając w dłoni zwykłą monetę, zastanawialiście się, jaką tajemnicę może skrywać? Dziś zabiorę Was w podróż do samego serca Europy, by odkryć sekret jednego z pierwszych euro, jakie kiedykolwiek powstało. Przed Wami moneta jeden euro z Francji, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. To nie tylko kawałek metalu, ale symbol nowej ery, świadek historii i dobrze widoczny błąd menniczy, który może kryć się w waszych portfelach. Zostańcie ze mną, a obiecuję, że spojrzycie na swoje drobne w zupełnie nowy sposób. Zanim zagłębimy się w szczegóły, uporządkujmy fakty. Mówimy o monecie obiegowej o nominale jeden euro, która pochodzi z Francji. Została wybita w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, co czyni ją jedną z pionierskich monet nowej, wspólnej europejskiej waluty. Choć euro w formie gotówki weszło do obiegu dopiero w dwa tysiące drugim roku, to właśnie monety z rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok stanowią ten symboliczny, pierwszy krok ku zjednoczeniu monetarnemu kontynentu. Jej numer w katalogu numizmatycznym to K M dwanaście osiemdziesiąt osiem. A teraz coś dla miłośników detali technicznych, bo to one nadają monecie jej unikalny charakter. Nasze jeden euro to piękny bimetal. Srebrzysty środek, wykonany z miedzioniklu pokrytego nikłem, otacza złocisty pierścień z mosiądzu niklowego. Moneta waży dokładnie siedem i pół grama, jej średnica to dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć setnych milimetra, a grubość wynosi dwa i trzydzieści trzy setne milimetra. Spójrzcie na jej bok, jest niejednolity. Znajdziemy tu na przemian odcinki gładkie i drobno ząbkowane, co nie tylko utrudnia fałszerstwo, ale też dostarcza ciekawych wrażeń dotykowych. Dobrze, czas na to, co w numizmatyce kochamy najbardziej, sztukę ukrytą w metalu. Rewers, czyli strona wspólna dla wszystkich krajów strefy euro, przedstawia mapę Europy. To projekt belgijskiego artysty Luca Luixa, którego inicjały L L znajdziecie po prawej stronie. Symbolizuje on jedność i otwartość granic. Jednak prawdziwa magia kryje się na awersie, narodowej stronie monety. W centralnym punkcie widzimy stylizowane drzewo, wpisane w heksagon. To drzewo życia, symbolizujące życie, ciągłość i wzrost. Heksagon nie jest przypadkowy. To potoczna nazwa Francji kontynentalnej ze względu na jej kształt na mapie.
Wokół drzewa biegnie legendarna dewiza Republiki Francuskiej: Liberté, Égalité, Fraternité, wolność, równość, braterstwo. Całość dopełniają litery R F, oznaczające République Française, oraz nazwisko projektanta Joaquina Jimeneza. To prawdziwe dzieło sztuki. Każda moneta to kapsuła czasu. Ta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przenosi nas do momentu historycznej zmiany. Ale oprócz wielkiej historii, kryje się tu coś jeszcze, gratka dla poszukiwaczy skarbów. Nakład tej monety był ogromny, ponad trzysta milionów sztuk. Jednak wśród nich zdarzają się egzemplarze z błędem menniczym, które zamieniają zwykły pieniądz w cenny kolekcjonerski rarytas. Najczęściej spotykanym błędem w tym roczniku jest tak zwane wybicie mimośrodowe. Oznacza to, że krążek monety przesunął się podczas uderzenia stempla. W efekcie rysunek nie jest idealnie na środku, a krawędź z jednej strony jest znacznie szersza niż z drugiej. Taka drobna niedoskonałość, deformacja powstała w mennicy w Pessac, sprawia, że wartość monety gwałtownie rośnie. To dowód, że czasem w błędach tkwi prawdziwe piękno i wartość. A teraz pytanie do Was, drodzy odkrywcy. Czy podczas przeglądania swoich monet trafiliście kiedyś na coś nietypowego? Może monetę z przesuniętym rysunkiem, dziwnym kolorem, a może podwójnie wybitym napisem? Jestem niezwykle ciekaw waszych znalezisk. Dajcie znać w komentarzach, jakie skarby kryją się w waszych kolekcjach. Nasza dzisiejsza podróż z francuskim jednym euro dobiega końca. Zobaczyliśmy, jak w małym metalowym krążku splata się historia zjednoczonej Europy, dziedzictwo Francji i dreszczyk emocji związany z poszukiwaniem rzadkich błędów. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Pamiętajcie, by zawsze patrzeć uważnie na to, co macie w dłoniach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie odkrywać świat numizmatyki razem z nami, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie polubienie. Mały gest, wielkie znaczenie.